Panowie, Dzień Kobiet tuż tuż, a wy dalej myślicie, że jedyne wyjście to kwiaty? No błagam. Jak wasza dziewczyna lubi róże, super, ale jeśli chcecie ją naprawdę zaskoczyć, to mam dla was kilka prezentowych hitów. Lecimy! Zaczynamy od czegoś, co jest absolutnym świętym Graalem każdej włosomaniaczki. Dyson Supersonic. To po prostu marzenie, ikona, sprzęt, którego nie trzeba przedstawiać. Twoja dziewczyna oszaleje z radości. Czy jest to prezent z wyższej półki? Tak. Czy warto? Jeszcze jak. I masz pewność, że trafiłeś w dziesiątkę. A jeśli twoja ukochana uwielbia spa, to serio, ta maska L E D Silky to strzał w dziesiątkę. Światło L E D ogarnia zmarszczki, trądzik, koloryt skóry, czyli dosłownie wszystko, o czym rozmawia ze swoimi koleżankami, ale ty tego nie rozumiesz. Trust me, pokocha to. A teraz coś dla dziewczyn, które kochają mieć cerę jak milion dolarów. Peeling kawitacyjny Garett. Brzmi skomplikowanie, ale chodzi o to, że dzięki niemu skóra jest czysta, gładka i świeża, jak po dobrym zabiegu kosmetycznym. I to wszystko bez wychodzenia z domu. I najlepsza wiadomość? Nie musicie latać po sklepach. Wystarczy zrobić zakupy online w MediaMarkt z ekspresową dostawą Uber Direct. Prezent będzie u Was maksymalnie dziewięćdziesiąt minut. To jak panowie, do dzieła!